Na LinkedIn rozwija się nowy trend. Nie tylko rozwija się, rośnie, eksploduje. I to są słowa dyrektora LinkedIn odpowiedzialnego za nowe produkty. Ja nie wierzę, że to się dzieje. Gdy czytałem jego tekst, to dosłownie po każdym zdaniu zatrzymywałem się i myślałem, to się nie dzieje. To jest taka szansa. I dzisiaj chciałbym opowiedzieć Ci o tym trendzie, a także o trzech dużych zmianach, które wprowadza w tym roku LinkedIn, które dopalają jeszcze ten kierunek. A na koniec mam dla Ciebie myśl, która sprawia, że to wszystko można pomnożyć razy 10. Witaj na moim kanale, gdzie dzielę się moją drogą budowania firmy, ale także moją fascynacją marketingiem i wykorzystaniem wideo w biznesie. I dzisiaj będzie o wideo właśnie, bo ten trend, ten potężny trend, który zmienia LinkedIna, to nie moje słowa, to jest właśnie wideo. Cytuję, wideo nie tylko rośnie, wideo eksploduje. Rok do roku oglądalność wideo na LinkedIn wzrosła o 36%. Wideo zmienia LinkedIna. I to jest dopiero początek. Po czym dzieli się trzema dużymi zmianami, które LinkedIn wprowadza właśnie związanymi z wideo, które sprawiają, że ja wierzę, że to jest dopiero początek. W tamtym roku do swojej aplikacji mobilnej LinkedIn wprowadził video feed w stylu TikToka, dedykowaną zakładkę dla wideo. Oprócz tego wprowadzili także dodatkowy panel w standardowym feedzie LinkedIna z rekomendacjami wideo. Co ciekawe, te zmiany nie są jeszcze szeroko dostępne u wszystkich użytkowników, no ale LinkedIn nie zatrzymuje się i rozwija te funkcjonalności dalej. Teraz zadebiutują one także w wersji webowej LinkedIna. Oprócz tego zmieni się także video player LinkedIna. Po pierwsze, teraz z poziomu playera łatwiej będzie sprawdzić, kto jest twórcą, zobaczyć jego profil, ale także przy każdym filmie pojawi się potężny guzik follow, co w połączeniu z zasięgami, które daje wideo, sprawia, że wideo stanie się doskonałym narzędziem do budowania bazy obserwujących na LinkedInie. Trzecia zmiana dotyczy KPI-ów, statystyk. LinkedIn będzie mierzyć teraz także średni czas oglądania filmów, no i co ważniejsze, będzie nam go również raportować. I to jest ważna informacja z dwóch powodów. Po pierwsze, w ogóle świetnie, że LinkedIn w to inwestuje, bo wideo pozwala na głębokie zrozumienie zachowania widzów, no ale właśnie ku temu potrzebna jest odpowiednia analityka, więc świetnie, że LinkedIn to rozwija. Ale to jest także sygnał, który wskazuje, co będzie ważne na LinkedInie, aby to wideo rezonowało, aby rezonowało z algorytmem, ale przede wszystkim z widzami. Te zmiany są fascynujące, bo one pokazują priorytety LinkedIna, pokazują, że ten trend, że wideo tylko będzie nabierało na znaczeniu na LinkedInie, ale jest jeszcze coś ważniejszego, co sprawia, że ja mam ochotę rzucić wszystko i skupić się na tworzeniu filmów na LinkedIna.
Ale zanim o tym, to partnerem tego odcinka jest Droga Kreatora Studio. Moja firma, która zajmuje się produkcją wideo dla biznesu. Możemy pomóc Ci na każdym etapie tworzenia wideo. Zaczynając od naszkicowania strategii, poprzez produkcję wideo z wykorzystaniem topowego sprzętu, aż po dystrybucję na wiodących platformach social media, tak aby maksymalnie wycisnąć potencjał wideo dla Twojej firmy. Jeżeli chciałbyś porozmawiać, jak moglibyśmy wykorzystać wideo w Twojej firmie, to zapraszam na bezpłatną konsultację. Kontakt znajdziesz tutaj albo w opisie. LinkedIn już teraz jest doskonałym miejscem do tworzenia i sprzedaży. I to jest taka platforma, gdzie oba te obszary wspaniale się uzupełniają. Bo z jednej strony masz dostęp do wymarzonych potencjalnych klientów, właścicieli, prezesów, dyrektorów wymarzonych firm. A z drugiej strony, gdy nawiązujesz z nimi kontakt, to Twoje publikacje zaczynają pojawiać się w ich aktualnościach, w ich powiadomieniach, a jeśli publikujesz filmy, to mogą cię także trochę poznać. Na takim niewypowiedzianym poziomie mogą poczuć, czy z tobą rezonują. Mogą wyczuć twoją fascynację obszarem, którym się zajmujesz, potencjałem, który w nim widzisz. To jest potężna przewaga. W tamtym roku LinkedIn odpowiadał za 40% przychodów w mojej firmie. I wielokrotnie spotkałem się z taką sytuacją, gdzie nawiązywałem z kimś kontakt i po kilku miesiącach dostawałem od niego wiadomość, że ogląda moje filmy, podoba mu się to, jak mówię o wideo w biznesie i chciałby porozmawiać, jak moglibyśmy wykorzystać wideo w jego projekcie. A teraz masz dedykowaną zakładkę dla siebie, dla wideo, ale celowo mówię dla ciebie, bo i to jest ta niesamowita myśl, ta niesamowita szansa. Niewiele osób korzysta z wideo na LinkedInie. Ludzie czują potężną barierę przed pokazaniem się na filmie na LinkedInie. Ja pamiętam, gdy miałem opublikować swój pierwszy film na LinkedInie, byłem przerażony. A przecież przez lata wcześniej publikowałem na YouTubie. Przerażony. No bo będą mnie oglądać wszyscy moi koledzy z miejsc, w których pracowałem. Moi szefowie, byli szefowie, mentorzy. No i LinkedIn no to jest platforma dla profesjonalistów, dla ekspertów. Kim ja jestem, żeby zabierać głos? Byłem przerażony. I to jest ta szansa, bo z jednej strony pojawia się popyt na ten format, na treści wideo. LinkedIn wprowadza nową funkcję. Zależy mu na jej sukcesie. Więc będzie puszować ten format. A z drugiej strony jest potężna bariera wśród użytkowników, aby pokazać się na filmach.
Nie wiem, czy pamiętasz, gdy Instagram zaczął rolować rolki. Może rozważałeś wtedy, żeby zacząć tworzyć filmy dla swojej firmy. Dzisiaj użytkownicy Instagrama spędzają ponad 50% czasu w tej aplikacji oglądając rolki. Albo gdy YouTube wprowadzał shorty. Te krótkie, pionowe filmiki wtedy eksplodowały. I dzisiaj to samo dzieje się na LinkedInie. Dlatego to jest tak niesamowita szansa. I możesz pomyśleć, że zajmuję się produkcją wideo, no więc chcę cię namówić do tego, abyś skorzystał z moich usług. <laughs> Tak, ale nie o to chodzi, nie? To wystarczy. Wystarczy telefon, nie potrzebujesz budżetów, nie potrzebujesz profesjonalnych partnerów. Wystarczy telefon, aby zacząć tworzyć wideo i wykorzystać tę szansę. A jeśli chciałbyś wykorzystać LinkedIna, aby rozwijać swoją firmę, zdobywać klientów, budować swoją markę, to myślę, że pomocne dla Ciebie będzie także potężne badanie tej platformy i tego, jakie strategie na niej najlepiej działają. Film o tym badaniu wyświetla się już tutaj, a ja dziękuję Ci bardzo za uwagę. No i do zobaczenia w kolejnym filmie, no albo na LinkedInie. Tutaj znajdziesz mój profil. Dzięki za uwagę i do usłyszenia.